Cześć. Pytań za bardzo nie ma, więc nic nie nagrywam od kilku dni, bo dla mnie jest wszystko jasne. Jeżeli nie ma popytu na rozwój, co jest normalne, bo jak mówiłam od samego początku, tylko dwa procent ludzi się rozwija, reszta jest. Stosuje program narzucony, napisany, wypisany co do tego, jak mają żyć i już. I nikt nie jest w stanie zrozumieć, dlaczego komuś jest dane chcieć rozwijać się, rozumieć, wpływać na tą rzeczywistość, ją kształtować i od niej mieć więcej niż mówią, że możesz mieć. A dlaczego większość po prostu idzie bezmyślnie przez to życie, powielając schematy. Dla mnie to jest wszystko jasne. Stosuję te wszystkie zasady w moim życiu. Wiem, co działa, co nie działa. Uczę się dalej, żeby jeszcze więcej wiedzieć. No a temat rozwoju, jak widać, nie jest popularny. I to jest też rzeczywiste. Jeżeli chcesz osiągnąć w społeczeństwie sukces, to trzeba tworzyć produkt dla tej masy, dla tej szarej masy, ponieważ jest jej większość. Czyli jeżeli będziesz sprzedawać jakieś buble <laughs> szarej masie, która lubi tanio i szybko, no wtedy można się wzbogacić, tak? Bo każdy bubel kosztuje złotówkę. No i w sumie jak kupi kilku, kilka milionów, kupi takie buble, to zostaniesz milionerem też. Także widzisz, to też ważne, ważne jest pamiętać, że wartość możesz stworzyć dla tych, co są niżej od ciebie, bo tych, co wyżej, nie rozumiesz, więc nie wiesz, czego oni potrzebują. Poza tym ci, co są wyżej, mniej ich jest. Więc rozwój jest luksusem, ponieważ nie da ci kasy, ale da ci narzędzia, żeby zrozumieć, co lubi tłum, co jest już jakąś siłą w sobie. Samo, samo w sobie to jest wielka siła. Więc, żeby osiągnąć szczęście, trzeba robić to, co chce twoja dusza. Trzeba rozumieć siebie i cały czas dążyć, żeby wiedzieć więcej. A żeby osiągnąć sukces społeczny, to trzeba tworzyć pro- produkt dla szarej, bezmyślnej masy, ponieważ swoją ilością jest w stanie do twojej kieszeni wlać troszkę zasobów. Troszkę albo więcej, więcej, bo w potencjale, w potencjale więcej, bo jest ludzi, reprezentantów szarej masy więcej. Prosta prawda. I znów jakby wysysam z palca temat dla wideo, ale dla mnie jest wszystko jasne. A jeżeli masz jakieś pytania, to zadawaj, jeżeli jeszcze jakieś zostały. A ja zawsze, jak zawsze, chętnie odpowiem.